Dziękuję. Uh -huh. Gdzie wstałaś dzisiaj? Dzisiaj wstałam we Wrocławiu. A wyśpię się w Barcelonie. Pyszne, zdrowe śniadanko! Gotowa na przygodę życia? Tak. Już prawie. Jeszcze tylko musimy się podbierać. A czy my jedziemy samochodem do Hiszpanii? Tak. Ale w Hiszpanii będzie cieplej! Mobic słońce. Kochani, wygląda to w ten sposób. Mieliśmy zabukowane bilety na Ukrainę. Chciałem zrobić Natalce prezent na jej urodziny. I co się okazało? Kupione były bilety, że Natalia nie ma paszportu. Także na Ukrainę nie pojechaliśmy, ale z dnia na dzień zostały kupione do, e, bilety do, do Barcelony, do Hiszpanii. No i jedziemy świętować Natalii. 25 urodziny. A teraz jedziemy do Warszawy, bo to nie jest tak, że jedziemy samochodem na rowerze do Hiszpanii. Nie, panie, Jak będziesz wychodził o sterowie, to czy zostawisz na różnych sieciach, czy wszystko na jedną czy W tym momencie Poligor i Bajna Smart Mamy ze sobą pierwszy punkt naszej podróży. Dojechaliśmy do Warszawy, zostawiamy samochód i idziemy na. Na pociąg? Najpierw idziemy na siku. Siku zrobione? Tak, siku zrobione. I co? No i jedziemy. Na pociąg. Na pociąg, żeby przejść na drugi pociąg, żeby wejść do autobusu i dojechać na. Ludzisko. Dobrze, że tam będzie słoneczko, bo tutaj jest strasznie zimno. To jest zawsze mnie, co okropnie stresuje. Tak. Y, to jest antynarkotykowy? Tak. Ile kosztuje kanapka? Natalie, jak smakuje kanapka za 25 zł? Tak, wszystkie 4 cztery... zł. Mhm. Tak smakuje? 45 mhm. do Barcelony, rozpoczyna wodnik, pracę, dwa dachy. <śmulny> Prawie będę stresowany. A samoloty mogą latać jak pada deszcz? Tak. Mają wycieraczki? Mhm. Dawno tego nie robiłem kochani. Nie wiem czy pamiętam jak to się robi. Dawno z domu nie wychodziłem. Zarano zwieje. Nie da, tyka się. Natalia. To poważna sprawa. Nie tyka się. Pada deszcz, a ja nie wiem, czy oni mają wycieraczki. Dobrze zamontowane. Ma wycieraczki? No gdzie jesteś? Jesteśmy w Barcelonie. Jesteśmy w Barcelonie! Udało się. Widzisz? Przeżyłeś? Ryanair, Low to w ciepielowie. W ciepielowie? Ale jest przyznam, że jest cieplej w tym ciepielowie, co? O, słuchajcie, ciekawostka kochani, Natalia została wytypowana na wyrywkowy test donosny, mimo że mamy swoje własne tutaj, przyjechaliśmy ze swoimi, no to jeszcze jest e, testowana na miejscu. Tam kręcić nie można, więc tam kręcić nie będę, ale tam też jest ona. Co opowiadaj? Fajna pani? Taka fajna pani. Powiedziałam, że się boję, bo ja nie nienawidzę tego testu, po prostu. Strasznie. Dobra. Co mnie tak postrzekała nie, było... nie było tak źle. No. A ciekawe czemu? Czy to jest to, to jest randomowo, czy? Tak, ja? ona powiedziała wyrywkowo. Aha, dobra. Wszczę jakąś mądrość Natalia. Moja mądrość jest, że nie należy się bać. Plamy na spetrze. Tak. I. I patyka w tupie. Wnosił. Tak, tak, należy by się pytać. gdzie czy... czy... pani wsadza? Tak, dlaczego. Dlaczego nam każą coś robić? <grym> Pamiętaj, że tu kradną. To żeby mi Ciebie nie ukradli Natalia. <grym> Gdzie jesteś Natalia? Jesteśmy w Barcelonie na burgerze w Bakoa. Bakoa, tak to się czyta? Ale ekstra. Super, co to jest chyba taka prawdziwa burgerownia, tak mi się wydaje, taka z krwi i kości i z burgera. Tak, co ciekawe, co mnie zainteresowało to to, że personel korzysta z tych samych toalet co ludzie zwykli. Ciekawe, czy tak będzie... Będziemy Was informować na bieżąco. To co Natalia? Bożdy za, za twoje urodziny 25 w Barcelonie. 25 marżona. Doskonałe. Na obcej ziemi Smakuje fantastycznie. Dobrze to wygląda, Natalia? Pysznie to wygląda i nie pachnie. A powiesz nam ciekawostkę? Tak, przed chwilą podeszła do nas pani kelnerka i powiedziała, żebyśmy wzięli kamerę ze stołu, bo leżała koło Maćka ręki, tak o. Pani kelnerka powiedziała, żebyśmy ją zabrali, bo może ktoś nam ją ukraść, więc... Yy... Więc jest nieźle tutaj z tymi kieszonkowcami. No i miejmy nadzieję, że nie spotkamy żadnego, ale jak już pani tutaj, pani kelnerka mówi, że schowajcie tą kamerę, bo przypał, a no to rzeczywiście jest nieźle. Smacznego. Smacznego. Panie Magiku, trochę się pan uświnił To znaczy, że mi bardzo smakuje. Została nam tylko matka. Kto? To jest Natalia, basen, w którym będę ciekawy. Zawsze załatwiasz takie na końcu. Bo najtańsze. Tutaj. Natalia, oprowadź naszych widzów, proszę. E, po tym apartamencie. O, o ja! Natalia! Wow! Kolejna fajna łazienka, no. To taki prezencik z Rituals. Prezencik z Rituals z tymi pałeczkami do uszu? Tak. Pięknie. Czyli tu jest kibel, tak? Tak. E, kochani, tutaj będziemy robić, e, wiadomo, A, tu będę na Natalii plecy, tu będę trzymał buty, no i jeszcze wam tutaj widok z okna pokażę, kochani, na, na morze czy na parking. No. Super? No, pięknie. W końcu wyjechaliśmy. Już kaszlesz? Natalia, przecież miałaś test przed chwilą. Tak, jakoś. Chodź, czy podsumujemy ten piękny dzień? Oh. Natalia. Jak podsumujemy ten piękny dzień, pierwszy dzień w Barcelonie. Pierwszy nasz wyjazd od 15 miesięcy. <tosanowidze> to to mi tak <śmusz> Nie byliśmy w drodze od godziny 8. Do, od 8 do 22. I nie było tak źle. Wszystko. Po, wszystko poszło. Chyba mi. Zgodnie z planem. Kochani, od ósmej wyryliśmy z No to super, tak. My musieliśmy przejechać z Wrocławia do Warszawy. Z Warszawy tam trzeba pociągami i autobusem na lotnisko przylecieć. Tutaj metrem pociągiem i... E, i autobusem. To jest strasznie... Malo. Nie, to nie moje. No a moje? Ktoś jest pod łóżkiem, chyba. E, może druga. Kochani, kochani, Ciło No? Powagi to. No, hmm. tak. Co tak wali? No, nie wam nie, To niemożliwe, żebym to był ja. Śmierdzą ci Nie mów tego na Dobra, no mów. Co tam masz powiedzieć? Obawiałem się tego wyjazdu. Bałem się. Bałem się. Bałem się tej całej papierologii, czy nam się uda wszystkie te testy porobić, wszystkie tutaj papiery wjazdu. Bałem się no tego, że tutaj w Hiszpanii jest trochę tak, tych, tych zarażeń, zakażeń. W ogóle wielu rzeczy się bałem i się boję. Natomiast wydaje mi się, że największe tutaj ograniczenia są w naszej własnej głowie. I jak tylko uda nam się je e, pokonać, przezwyciężyć, to tutaj w Hiszpanii tak samo chodzą ludzie po ulicach, pięknie się uśmiechają. Są tłumy wszędzie: w barach, w restauracjach, w metrze. Wydaje mi się, że życie toczy się dalej i chcielibyśmy uczestniczyć w tym życiu, jak najwięcej go doświadczać, obserwować, brać udział w tym życiu, a nie tylko siedzieć zamknięci w swojej własnej głowie na chacie. Jesteśmy mistrzami organizacji, bo jak tak rozpisałam wczoraj wszystko, to wszystko nam się udało zrobić w czasie. tak. Mistrz organizacji. Tak, tak jest. A ja dobrze patrzę na mapę, Natalia? No, gdybyś jeszcze się mnie słuchał, to, to by było dobrze. Wychodźmy poza strefę swojego komfortu. Wychodźmy poza swoje własne lęki i ograniczenia. Bo tutaj dzieje się najpiękniejsze życie. Co sadzisz takie miny? Bo um, mówisz jakby to był filmik o temat. Tak, czuję się bohaterem narodowym. Filmowy. Czuję się bohaterem, że udało mi się to zrobić, udało się kupić bilety, hotel zamówić i dojechać tutaj bez żadnych fakapów. A jednocześnie trochę czuję się jak złoczyńca, czytając te wszystkie strony rządowe, które mówią nie podróżuj jak nie musisz, nie podróżuj jak nie musisz, nie wychodź z domu jak nie musisz. No, no i nie muszę, mógłbym nie wychodzić z tego domu, ale bym tam został i siedział w tej swojej własnej głowie. A nie o to w życiu chodzi. E, lala. La. <laughs>